Dzień dobry. Witamy w Pogaduchach. Ja jestem Viking, a to są pogaduchy z Wikingiem, czy pogaduchy przy czymś. W każdym razie, witam Was serdecznie i taki dzisiaj szybki, krótki vlog na temat tego, co się dzieje i co jest w naszym państwie. Bo ja Wam powiem szczerze, mnie to już rozbraja. Raz, akcja Chroń Ryj. Cały czas ona jest, ja się wiązuję za pomocą chusty. Tyle to pomaga, ile... Nie chcę też tego zbytnio komentować, bo wszyscy dobrze wiemy, a moje nastawienie jest takie, że to jednak chyba nie o to chodzi. Ale jest jeden mistrz. Po prostu nie zdążyłem zrobić foty, ale powiem wam, no mistrz nad mistrzami, po prostu widzę faceta w przyłbicy. Wiecie, jak normalnie macie pasek tutaj na tą przyłbicę, nie? Tak tu. Tak facet ten pasek mocujący przyłbicę miał tu. I przyłbica cała w dół. Powiem wam, że mistrz, no nie parowało mu nic, a chroni ryj jest, nie? No jest takie rozwiązanie, może zrobimy krótkie przyłbice, tylko na ryj. W sensie nos i usta. Jakaś propozycja jest, więc teraz przedsiębiorcy do dzieła. Ja nie mam do tego materiałów i tym się już nie zajmuję, więc daję wam pomysł za darmo. Niech będzie. Ale w związku z tym wszystkim powiem wam, że był, jest, cholera wie jak to odebrać, atak na Śląsk. Ogółem na Śląsk, na górników, na nas wszystkich, tak de facto. Były przesłanki do tego, że chcą zamykać Śląsk, bo tu jest najwięcej przypadków i górnicy zakażeni. Ja się to dziwi, powiem wam szczerze, bo znaczy notabene teraz Morawiecki i Szumowski na konferencji prasowej powiedzieli, że takie akcje nawet nie mają miejsca, no ale powiem wam szczerze, jakoś tak, będąc mieszkańcem Śląska, dziwnie się poczułem. Jakoś tak, wiecie, gdzieś tam autoagresja się włączyła i jakim cudem Śląsk atakujecie, nie? No ale jak zwykle Viking się nie zna, Viking nic nie wie, więc nic nowego, panie majster, nic nowego. Czekajcie, bo uciekłem. O. Więc ja się nie znam, co mogę powiedzieć, ale wiecie, była to przykra informacja taka, nawet jeżeli to było fake news, to no ja źle się z tym poczułem. Bo prawda jest taka, jesteśmy najbardziej, znaczy województwem o największym zagęszczeniu przemysłowym. Całość u nas jest wytwarzana, robiona, czy całość, większość. No a w kopalniach to węgiel, więc prąd, ciepło i tak dalej, nie?
Powiem wam, że jestem zszokowany takimi przesłankami, wiecie, ze strony rządu. Może wyciągniętymi z kontekstu, może niepełny obraz tego wszystkiego, ale jest to niesmaczne. Naprawdę. Na szczęście tego wszystkiego wycofali, wyprostowali poniekąd na konferencji ostatniej. A co będzie, zobaczymy. W każdym razie pocieszę was jedną informacją. Nie tylko u nas są porąbani. Kiedyś wam polecałem taki kanał We Are Going Somewhere. To jest amerykański kanał, ale on ma korzenie polskie, ona amerykańskie. I powiem wam, zrobili teraz taki dzienny raport o sytuacji w Stanach. Nie pamiętam, jak się nazywa teraz, ale powiem wam tak, czasami go oglądam, nie ukrywam, że nie każdy raport, ale prawda jest taka, że Trump i nasz głównodowodzący, nie mówię tu o prezydencie, mają wiele wspólnego. Wam powiem szczerze, że widzę podobieństwa, więc ja na pewno zostawiam link i tu w karcie, tu w karcie i link na dole do We Are Going Somewhere, do tej serii od kiedy stworzył się koronawirus. Nadają codziennie z domu i komentują rzeczy, które stały się w Stanach, czy dzieją się. Powiem wam tak czasami fajnie posłuchać, że to jednak nie tylko u nas są porąbańce. Ale okej. Ale okej. No, powiem wam, że ciężko. Ale to też lokalnych porąbańców. Bo ja wam zaczęły się te wybory prezydenckie, odbyły się oczywiście, nie na kogo głosowaliście. <clears throat> Ale głosowanie było zajebiste. A dokładnie jego brak. Powiem wam, że z jednej strony się tego spodziewałem, a z drugiej strony bardzo nie podoba mi się forma tego, w jaki sposób był brak tego głosowania. Wiecie, bo z informacji, które ja posiadam, wyprowadźcie mnie z błędu, jeżeli w nim jestem. Komisja wyborcza została odcięta od możliwości zorganizowania wyborów, potem ją nagle przywrócili, jej tę możliwość i obciążyli winą, że to przez nich nie zostały zorganizowane wybory. No what the A prawda jest taka, te wybory potem zostały przeniesione i dobrze zostały, tylko teraz pytanie na kiedy, nie? Aż się dowiemy za tydzień wybory. A zobaczymy, co będzie. Politycy się żrą, kłócą. Ja nie próbuję się na tym wybić. Innym nie wychodzi. Jedni walczą w Warszawie. Ech. Ja mam ten strajk przedsiębiorców cały. Ech. Naprawdę od samego początku nie wiem, co o tym myśleć. Nie mam jednoznacznego zdania, bo co? Bo w jakimś tam stopniu uważam, że faktycznie trzeba coś z tym zrobić. Dobrze ludzie chodzą na ulicę pokazywać swoje niezadowolenie.
Ale cała oprawka wokół tego, ideologia, nie wiem, wiecie, mam duże wątpliwości co do tego pana Tanajno i tego całego zrzeszenia tego. Ja wiem, że to jest gra polityczna, o wysokie stanowisko polityczne i w ogóle, ale jakoś nie przekonuje mnie to, żeby na niego głosować w ogóle. Ale to jest mój wybór. Broń Boże, wam nie zabraniam, czy nie namawiam do głosowania na kogo innego. Ja mam swojego kandydata i myślę, że to jest mój kandydat i w tym momencie ja go sobie zostawię. Zgadzam się w nim tak w 90%. Lepiej, wiecie, lepiej 90% niż mniejsze zło wybierać, nie? Ale powiem wam, że ta sytuacja naprawdę zmotywowała mnie bardzo do wzięcia udziału w wyborach w tym roku. Jak zawsze brałem udział w tych wyborach, jeżeli tylko była możliwość. Przyznaję się bez bicia w palu, nie wziąłem udziału, ale to były jakieś ku temu przyczyny. Nie, że mi się nie chciało. Były jakieś powody zewnętrzne. Owszem, nie było ono nie do pokonania, ale jednak, no nieważne. Dałem ciała po prostu parę razy, ale powiem szczerze, że tym razem naprawdę jestem silnie zmotywowany, żeby w tych wyborach wziąć udział i nie byłem w stanie. Zobaczymy, kiedy kolejne. Na pewno zagłosuję. Formy tego głosowania jeszcze nie znam. Nie wiem, jak to będzie. Czy jednak listonosza, czy jednak w komisji. Ale nie jest to w tej chwili obecnej ważne. Żeby te wybory były po prostu niesfałszowane. Ale każdy ma swoje opinie. Tak samo jak teraz wszyscy ci od teorii spiskowych odżyli. Ile tego jest w internetach, to wiecie, 5G, te chipy w krwi, które mają ze szczepionką wszczekiwać, te wszystkie płaskoziemce, chociaż nie, ci się uspokoili. Od cisza, ale znowu przeszli na 5G. Powiem wam, że głowa mała, jak to wygląda, ale to tam, ja się nie znam. Prosty człowiek, viking jestem i cóż. Ja wam życzę miłego dnia. Do następnego vlogu. I jak już ten kij z dupy wyszedł, tak? To może więcej dystansu, co? Na razie, ludzie. Hej.